Dzięki za nominację, Miąższ. Co ja tu, kurwa, w ogóle robię? Lecimy. W chacie już siedzę chyba miesiąc trzeci, myślałem, że szybko mi to, kurwa, zleci. XXI wiek, umarli poeci i widzę wciąż tylko tych wannabe w sieci. Psycha siada mi tu już kolejny raz, podobno wszystkie rany wyleczy czas. Ten burdel na bani, na pewno go znasz, przechylam więc znowu te szklane na raz. W lockdownie zrobiłem dwuletnią normę, jak tak dalej pójdzie, to chyba pierdolnę. Wydaje mi się, że wciąż trzymam tu formę, czy do 25 urodzin dotrę. Odpalam internet, przeglądam pierdoły, myślę, czy będę jeszcze kiedyś wesoły. Te nastolatki większość to matoły, zamiast na Twittera poszłyby do szkoły. Szumowski nakazał nam nosić te maski, a bez epidemii co dzień swoją noszę. Wyjebane mam na wasze oklaski, mentalny porządek, tylko o to proszę. Ciągle mi mówią, powinieneś dojrzeć, chcesz zmarnować całe swoje życie? Próbuję z dystansu sobie na to spojrzeć, a coraz ciężej znoszę w lustrze odbicie. Nie będę udawał, że jestem raperem, próbuję po prostu nie wypaść z bitu. Nie nazwiesz mnie zerem, ani też pozerem, totalnie for fun se to robię bez kitu. Dawaj na piwerko albo na wódeczkę, możemy zapalić se też razem blanta. Jedynie odmówię, jak powiesz kreseczkę, nie znajdziesz w tym temacie we mnie alianta.